Działalność tej organizacji mającej na celu ochronę środowiska, ale nie tylko po to, żeby one legalnie sobie tam istniało. Oni muszą tutaj przyjeżdżać i badać i właśnie jakby nagłaśniać całą działalność firmy.
U nas się finansuje, żeby nie przyjeżdżali.
Nie, właśnie pan, pan powiedział, żeby nie siedzieli zamknięci, tylko żeby przyjeżdżali tutaj i...
Nós,
U nas się płaci, żeby nie badali, nie przyjeżdżali, a
I badali, jak wszystko działa.
Nós, nós temos aqui uma, uma, um acordo, temos um acordo com essa associação ambiental para combater as gaivotas que prejudicam o nosso terminal, na zona do cais.
Mają tutaj również, proszę Państwa, taki, taki, taki system, współpracują, ażeby mewy, które tutaj zagrażają, powiedzmy, działalności terminalu i, i działalności, działalności plaż, no żeby no, no, w jakiś sposób je usuwać i przenosić po prostu w inne miejsca. Także tutaj też na tym poziomie, na tym poziomie kolaborują z odpowiednią organizacją.
Okej, to już e, proszę.
Zainteresowało mnie te mewy. W jaki sposób mewy mogą zaszkodzić terminalowi?
Chemia! Sobre gaivotas, falou que, que sobre as gaivotas, que falou que, que participam também no, no projeto qualquer combater das gaivotas, que, que podem aqui prejudicar qualquer coisa. É uma pergunta sobre, sobre isso.
Ah. Como é que é? Como é que a gente faz?
Não, como que elas podem prejudicar o trabalho do terminal?
As gaivotas?
Sim.
Por causa do guano. Porque há uma coisa chamada guano, que é corrói, corrói um botão.
Do korozji, tak. Chodzi o odchody, które jakby wspomagają proces korozji.
Chemia po prostu.
Tak, na infrastrukturze terminalu, tak.